Dzień dobry, nazywam się Krzysztof Dunajski. dwadzieścia pięć lat temu podjąłem decyzję o pracy w firmie Bayer. Pracuję na terenie województwa kujawsko-pomorskiego. Firma Bayer dysponuje bardzo dobrymi środkami ochrony roślin oraz nasionami roślin uprawnych, takich jak kukurydza czy rzepak ozimy. Mogę Państwu pomóc w produkcji nie tylko roślin rolniczych, ale także roślin warzywniczych, dobierając odpowiednio do gospodarstwa odpowiednie odmiany oraz odpowiednią technologię ochrony roślin.